Cześć i czołem, witam wszystkich, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek z serii Survival. Dzisiaj wybierzemy się po pancerniki, po tarczki, pancerniki, być może także wilka, zrobimy dla niego zbroję, czyli to, co jest nowe w wersji jeden dwadzieścia sześć. Poszukamy sobie różnych tych nowości, tych w sumie najważniejszych, jedynych nowości, które w tej wersji się pojawiają. No i tu przygotowałem sobie wszystko, co będziemy potrzebować. Pędzle są potrzebne, żeby wyszczotkować pancernika i zdobyć tarczki. Biorę to, żeby w razie co zdobyć wilka albo go nawet rozmnożyć. Oko pająka służy do rozmnażania, do rozmnażania, ee, pancerników. Natomiast jeszcze dwie rzeczy, które musimy sobie zrobić, to tak. Przede wszystkim robimy sobie lunetę, ponieważ mam wersję jeden dwadzieścia kropka sześć i Optifine'a jeszcze dla tej wersji nie ma, więc nawet jak przywitałem się z wami na początku odcinka, to nie mogę kliknąć teraz C i zrobić zbliżenia na twarz. Mocno mnie to irytuje, no ale tymczasowo będziemy mieli do tego lunetę, a poza tym chcemy zrobić sobie jeszcze cztery aż pędzle, e, dlatego, ponieważ, em, pędzle się bardzo szybko psu-, psują, jak, e, przy pancernikach oczywiście, przy pancernikach się bardzo szybko psują, bo mm, wystarczą tylko na cztery szczotkowania, więc na cztery tarczki, a sześć tarczek jest potrzebnych, żeby zrobić zbroję. Więc no, trzeba na nie uważać. Weźmiemy sobie mapy, żeby dotrzeć w te miejsce, w które chcemy, ponieważ, mm, ale tu mamy mało miejsca <laughs> na zdobyte, no ale to szybko się pozbędziemy tych pędzli, nie? Szybko się pobędzie-, pozbędziemy tych pędzli. Pancerniki występują tylko i wyłącznie na sawannie i... O nie, zdążył wylecieć. Chodźcie, chodźcie, chodźcie do środka, chodźcie do środka. Musiałem smycze wziąć od nich się. Szukałem, gdzie są moje smycze, gdzie są moje smycze. Tyle czasu szukałem, a się okazało, że po prostu wszystkie alaje, wszystkie otuszki były, e, przywiązane smyczami w magazynie. Także musiałem je uwolnić. Natomiast, e, a nie tędy idziemy, nie tędy idziemy, ponieważ musimy przejść przez nasz dom. Przejść przez nasz dom. Ale wracając do myśli, tylko na, e, pancerniki są tylko na sawannie i tylko na Badlandach, więc musimy dotrzeć, słuchajcie, tutaj jest sawanna chyba cała tutaj duża, a zaraz tu na początku pustyni też były Badlandy, więc tu albo tu musimy znaleźć, musimy znaleźć, e, pancerniki. Natomiast co jeszcze chcę zrobić na pewno, to zrobić to, co nieraz mówiłem. E, czekajcie, no właśnie.
W ten sposób. A, czemu księgi nie mogę wziąć? A, zbierz księgę, dobra. Się zastanawiałem, jak to zrobić. Co za zaćma umysłowa. Ale teraz tak. E, dodamy. Tutaj widzę, że podpisy daję na dole, tak jest. Więc dodamy kolejnego komentującego. Bardzo aktywna osoba w komentarzach. Dziękuję. Czyli tak zrobimy. Tak jest. I tą osobą, słuchajcie, mogę myszką? Mogę. Będzie dzisiaj wyróżnioną Livia Sahara. E, bardzo Livia jest aktywna pod wszystkimi filmami, pod każdym filmem praktycznie e, zostawia komentarz, więc bardzo dziękuję. Trafiasz jako kolejna osoba tutaj do mojej księgi z widzami, do mojej księgi z widzami. Jest to kolejna, kolejna osoba. Bardzo, bardzo się cieszę i dziękuję za aktywność i zachęcam wszystkich do aktywności, bo możecie trafić tutaj na świat. Zobaczcie, wyposażyłem też tutaj wieżę. Dodałem tutaj, jak widzicie, kilka takich drobnych, małych rzeczy, które tworzą wnętrze tej wieży. Zrobiłem jakieś tutaj takie a propos magiczne alchemii mm, wzory plus książki, tak jak sobie rozmawialiśmy w ostatnim odcinku. Tutaj mamy też zbroję, księgę i dodatkowy statyw alchemiczny, tak żeby mieć jeszcze cztery, żeby tych mikstur móc robić jeszcze więcej. No i tutaj e, brodawki nawet w środku jeszcze umieściłem. I wychodząc na wieżę, słuchajcie, wychodząc na wieżę możemy spojrzeć sobie tutaj na to nasze poletko małe z brodawkami, które okrążyłem także rzeźbionym e, bazaltem. Tak, to jest chyba bazalt, tak to się chyba nazywa. E, a teraz, e, a i właśnie jeszcze tutaj pod wieżą też zrobiłem, zobaczcie sobie, małą ławeczkę i wejście do wieży. Zobaczymy, czy trafimy w wodę. Jak nie, to mamy dobrą ochronę, ale trafiliśmy bardzo ładnie. I tu zrobiłem też takie wejście do naszej wieży. Też brodawki, też taki daszek i parę mebli, że tak powiem. A teraz, co nam pozostaje? Mapa numer dwadzieścia to ta? Nie. Mapa numer czterdzieści jeden nas interesuje i idziemy w tamtą stronę. Jeśli spotkam po drodze już pancerniki albo wilki, no to oczywiście do Was wrócę, bo chciałbym dzisiaj i pancernika, i wilka zdobyć. Mam nadzieję, że to się uda. No powiem Wam, że biegnę i biegnę, a propos biegania właśnie. Zobaczcie, idę sobie powoli, klikam sprint i robi się taka inna animacja, jak gdyby ekran się oddalał i przybliżał. Wydaje mi się, że tego nie było wcześniej. A może to dlatego, że miałem wyłączoną animację biegu, ale pamiętam, że animacja biegu to było bardziej takie bujanie się, a tego zooma chyba nie było. Więc yy, nie wiem, czy wy może się wypowiecie, dajcie znać, czy tak wyglądało bieganie wcześniej, czy, Czy to dodali w wersji jeden dwadzieścia i ja jakoś nie kojarzę, po prostu nie zwróciłem na to uwagi, czy to dodali. Dajcie znać. Natomiast, co chciałem powiedzieć, że biegnę i biegnę i przebiegłem już, jak widzicie na mapie, kawał sawanny i nadal nie widzę pancerników, co mnie trochę martwi. Mam nadzieję, że wszystko w porządku, no bo wersję zaktualizowałem do jeden dwadzieścia kropka sześć, co zresztą widać po menu, bo zobaczcie, teraz w menu jest tło takie rozmazane, e, sceny, którą teraz akurat macie, w której gracie. No i ja tutaj biegam po tej sawannie, już kawał, kawał naprawdę przebiegłem i nie widziałem ani nowych wilków, a z tego co pamiętam, to na sawannie nowe bi-, wilki są, takie centkowane wilki, tak jest, więc ani nie widziałem nowych wilków, ani nie widziałem pancerników. Świnki, e, kury, e, owce, jak najbardziej, zobaczcie, wszystkie moby są, ale pancerników, ani wilków, ani widu, ani słychu. Także szukam dalej, jak nie znajdę tutaj, no to pobiegniemy na Badlandy, na Mesę. No i słuchajcie, nie wiem, czy coś nie jest nie w porządku, bo biegam teraz po Badlandach, co prawda one są nieduże, i również żadnego pancernika. Pytanie, czy one są na tyle rzadkie, że trzeba się ich troszkę naszukać, pobiegać, czy coś jest nie tak z wersją, na której gram. No ale to chyba niemożliwe, chociaż może po update'cie jakoś to wpływa. To też są moby, to nie są struktury, bo wiecie, mogłoby być tak, że na tym odkrytym terenie przeze mnie już, e, ich nie spotkam, a muszę iść na nowy teren, ale teraz wchodzę na nowy teren i podróżuję po nowym terenie, więc to też odpada, aczkolwiek mówię, to są moby, a nie struktury, więc one mogą się spawnować tak naprawdę wszędzie. E, więc nawet na terenach, które już dawno, dawno odkryłem. Po prostu dodano nowego moba do Minecrafta, no to powinien się pojawić. Także naprawdę czuję, że tak powiem, niepokój spory, niepokój spory, bo cały czas nie trafiłem na pancerniki, ani nie trafiłem na wilczki. I to mnie martwi, słuchajcie. To mnie martwi. Nigdzie ich nie widać kompletnie, ani na sawannie, ani na Badlandach, więc no, moje poszukiwania trwają. Musimy się ubroić, uzbroić w cierpliwość. Tam jest nadal sawanna jeszcze, widzimy to po drzewach. I też inne mobki są, a pancerników nie widać. Także daję sobie jeszcze kilka minut, popodróżuję tutaj, no i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zaczynam tracić nadzieję, mówiąc szczerze. E, naprawdę kręcę się już pół godziny, słuchajcie. Pół godziny kręcę się po sawannie, zahaczyłem Badlandy i niestety e, Co my tu mamy? Siano, bryłkę złota i żelazną siekierę znaleźliśmy w podejrzanym piasku. I to tyle. Ale wracając do wątku, no to kręcimy się pół godziny. Odkrywam mapę. Sprawdzam tu, gdzie powinny pancerniki być i nic. I cały czas nic. Chyba przejdę się na drugą stronę pustyni, żeby może coś tam mm, odkryć tego terenu i może wtedy gdzieś je znajdziemy. No robię jeszcze jedno podejście, ale jeśli się nie uda, <laughs> to nie wiem co, mówiąc szczerze, no bo taki jest temat dzisiejszego odcinka. Także zobaczymy. Szukam cały czas, już grubo ponad pół godziny na pewno pływam, biegam i szukam jakiegokolwiek pancernika. Jest, <laughs> słuchajcie, jest, bo naprawdę zaczynałem się martwić. Przy okazji pokażę wam pierwszą fajną rzecz. Zobaczcie, pancernik sobie chodzi. Jak my idziemy, to on też sobie idzie. Ale jak zacznę biec, jak zacznę biec albo podskoczę, halo, o, to chowa się do swojej skorupy. Wbija się w kłębek, patrzy, czy nic się nie dzieje co za trzy sekundy i znowu schował się, bo biegnę. O, jest następny. No pięknie, dobrze, bardzo dobrze, że są. I teraz zobaczcie, jedna szczotka, jeden pędzel. Raz, dwa, trzy, cztery. I po pędzlu. Jest, mam nawet postęp, twarda sztuka. I cztery tarczki są. I co, co ciekawe, zobaczcie, mogę to robić w nieskończoność praktycznie. W nieskończoność, no na ile mi pędzli wystarczy, tak? Bo one się bardzo szybko, tak jak widzicie. U, a co tu pan robił? Dlatego się schował ten nasz pancernik. Ale idzie noc. No dobra, to noc trzeba szybko przeczekać. To nie było łatwe zadanie, naprawdę. Tyle czasu mi to zajęło, że aż jestem w ciężkim szoku. Czy on będzie za mną podążał? Tak, jak mam oko pająka, to zobaczcie, podąża za mną. I to fajnie, bo dzięki tym okom pająka rozmnażamy. Rozmnażamy nasze pancerniki. Zrobimy tutaj trochę więcej miejsca, żebyście lepiej widzieli, słuchajcie. Tak trochę trawy wykosimy. Ok. O, i zobaczcie, wypadła tarczka, widzicie? Bez pędzla. One wyrzucają tarczki tak jak e, kury jajka. Co pięć do dziesięciu minut pra-, pra-, podobno średnio takie wersje słyszałem. I tak jak zacząłem wątek, rozmnażamy je za pomocą oka pająka. I zobaczcie, wyskoczy mały pancernik. <laughs> Słodka wersja, nie? Naprawdę słodka wersja. Czekajcie, zobaczymy, czy tak jest. Zbliżają się tu do mnie. Ok, zrobimy screena sobie. Od razu tych maluchów. Tak jest, od razu, żebyśmy mieli ładnie na miniaturkę. Tak jest, dobra. Mamy to. I teraz E, zobaczcie, że ja ich szukałem naprawdę, tak jak wam mówiłem, nie ściemniam. Dużo czasu, ponad pół godziny. Skoczymy? O, patrzcie, jak idą za okiem, to mogę sobie skakać i się nie chowają. A teraz? Czemu się nie chowają? Co ja tutaj? O jest, mały też się schował, zobaczcie. Mały też się schował, ale zaraz wyglądają i wychodzą ponownie. Także jeśli będziecie szukać pancerników, to nie martwcie się. To jest naprawdę ciężka robota. Ciężka robota. Ja ich chyba nie zabiorę teraz do e, swojego, e, swojej wioski, aczkolwiek zastanawiam się, czy czegoś tutaj szybko nie wybudować, żeby one tutaj zostały, słuchajcie. Tak, żebyśmy mogli po nie przyjść, byśmy sobie zrobili tutaj jakąś mini zagrodę i wtedy zawsze będziemy mogli je znaleźć. Po to będziemy wiedzieć, że są tutaj na skraju, na skraju tej mapy naszej odkrytej, ale no nie będę ich ciągnął do domu, bo to będzie naprawdę bardzo czasochłonne. A, jeszcze potrzebujemy patyków i zrobimy sobie też bramkę i zrobimy sobie małą zagrodę dla nich. Dwie może zrobimy, tak jest. Ok, i zrobimy sobie tutaj mini zagrodę dla nich, trochę wyczyścimy i będę wiedział, gdzie ich szukać. I sobie na spokojnie między odcinkami pewnie po nie przyjdę. Jeszcze mi zabraknie płotków, no tak, bo nie chcę, żeby one tutaj aż tak klaustrofobicznie miały. Więc jeszcze płotków sobie dorobimy. Ok. Jest. A i nawet... Ok, to zrobimy tak. I tak z dwóch stron sobie bramkę zrobimy. I teraz trzeba je znaleźć ponownie. Słuchajcie, trzeba je znaleźć ponownie. O, zobaczcie, znowu mamy tarczkę. Także fajnie. Tylko gdzie one mi uciekły? Tam widzę, tam widzę, coś jest. Ładnie wyglądają. Powiem wam, że naprawdę mi się podobają. A, co ciekawostka jeszcze, zobaczcie, schowa się. Schowa się czy nie? A, bo teraz bieg. O, jest, schował się. Jeszcze raz to na spokojnie pokażemy. Tak. Schował się. Biorę go na smycz i automatycznie się wynurza ze swojej skorupy pancernik. Także to jest akurat mega pomocne. Tu teraz biegł. Też sobie go weźmiemy na smyczkę. I chodźcie tutaj. Muszę was schować, żebym wiedział, gdzie szukać następnym razem spokojnie. Bo to była męczarnia. O, jak mały drepta, <laughs> słuchajcie, zobaczcie, jak mały drepta tutaj do mnie. Okej, okej, okej.
Teraz tak, smycz zdejmujemy, smycz zdejmujemy, nie wychodź nigdzie, nie wychodź, zapraszam tutaj. Tak jest i tu sobie możecie siedzieć, tu sobie możecie siedzieć. Zobaczcie, widzicie jak pozyskać tarczki, albo same zostawiają, albo pędzlem. Pokazałem Wam, jak je rozmnażać za pomocą oka pająka. Można rozmnożyć. Co ciekawe, pająki boją się pancerników. Działają one tak jak koty na creeperów, słuchajcie. No ale skoro one jedzą ich oczy, to nic dziwnego, że pająki się ich boją. Także e, można je wykorzystać przeciwko pająkom bardzo skutecznie. E, no i te tarczki również też wypadają tak, jak widzieliście. Co do tarczek, jedyne ich zastosowanie to wilcza zbroja. Sześć tarczek robi wilczą zbroję. Jedną w ten sposób, tylko jeszcze nie znaleźliśmy wilka, słuchajcie. Ale tu mamy i teraz tak, żebyście, jakbym się kiedyś zastanawiał, to trzeba zapamiętać, że tutaj przy samej takiej plaży, na skraju mapy, którą sobie tutaj odkryliśmy, mamy zagrodę z pancernikami i kiedyś je sobie weźmiemy. Kiedyś je sobie stąd weźmiemy, na pewno zbudujemy coś fajnego u nas w osadzie dla nich, jakieś schronienie. Natomiast teraz chciałbym jeszcze znaleźć jakieś wilki, także czekajcie, zerkniemy sobie na mapę. Tutaj mamy, hmm, tam jest dżungla, za dżunglą nie pamiętam co, więc przydałoby się poszukać jakiejś tajgi, słuchajcie, przydałoby się poszukać jakiejś tajgi. Także ja wrócę tak, żeby odkryć kawałek mapy i albo znajdę tajgę po drodze i wam to pokażę, albo znajdę inne wilki. Teoretycznie też powinienem na sawannie spotkać wilki centkowane, bodajże tak, centkowane są na sawannie. Teraz jest dużo rodzajów tych wilków. No jeśli ich nie spotkam na jakimś innym biomie, bo w dżungli też, w dżungli też jest jakiś wilk, już nie pamiętam jaki, to może spotkamy. Jak nie spotkamy, to muszę znaleźć tajgę. Także wracam do Was po kolejnych poszukiwaniach. Mam nadzieję, że to nie będzie kolejne pół godziny, tak jak z tymi gagatkami tutaj. A ja znowu nadusiłem C, żeby przybliżyć, ale się nie dało. Muszę korzystać z lunety. A teraz poszukamy wilków. Tym razem poszło dużo szybciej, słuchajcie. Mamy wilczka. Wilczka, jak widzicie, w nowej odsłonie. Czekajcie, wezmę kostki, żeby szedł za nami. Idziesz za nami, czy nie? Czy oni nie chodzą za kostkami? No, powinni chodzić. Ale mamy to. Mamy to, słuchajcie, raz, dwa, udało się go zdobyć. Zobaczcie teraz, że jest obroża troszkę grubsza podobno i też cieniowania, cienowa, cieniowana bardziej w ten sposób. Może uda się nam nawet dwa odkryć. Ok, jest. Mamy dwa, które będą za nami podążać, które będą za nami podążać. Tutaj widzę, że rozprawiły się z jakimiś owcami.
Także możemy to zgarnąć. No i pieski możemy zaraz uzbroić, co Wam oczywiście pokażę bardzo, bardzo chętnie. Dobra, to możemy się teraz zająć naszymi wilczkami, których jest teraz naprawdę sporo rodzajów. Nie pamiętam, czy osiem, czy mniej, czy więcej, ale w każdym bądź razie różne kolory. Ja najbardziej chcę upolować czarnego, czarnego całego wilka. Miałem kiedyś Dobermana psa, więc chciałbym mieć czarnego również psiaka w Minecrafcie i go można znaleźć na starodrzewie sosen, czyli taka tajgowa, tajgowy las z tymi wysokimi drzewami, bardzo wysokimi drzewami, no ale to sobie znajdziemy pewnie kiedy indziej. Natomiast dzisiaj zajmie, zajmiemy się tymi, które mamy tutaj, tymi, które mamy tutaj i myślę, że warto dokończyć temat pancerzy. Zobaczcie, pance-, pancerze możemy założyć. Wilczek wygląda wtedy w ten sposób, jest opancerzony, jest wzmocniony. Ja też zrobię sobie od razu, myślę, screenka, żebyście widzieli to na miniaturce, jak to ładnie wygląda. Może nawet tak jakoś, o właśnie, z przodu bardzo ładnie pieski się ustawiły. Więc tak wygląda. I teraz co my możemy zrobić, słuchajcie, jeszcze w tym temacie. Przede wszystkim zrobimy tak. Zrobimy tak, czyli weźmiemy, żebym się nie zapomniał, z jedwabnym dotykiem kill-off, żeby później Ender Chesta nie rozwalić i będziemy potrzebować nożyce, żebym coś Wam pokazał. No bo teraz jak zdjęliśmy taką, e, założyliśmy taką zbroję dla pieska, no to prawym przyciskiem myszy możemy go posadzić, albo halo, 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 tutaj jestem, albo e, znów po-, spowodować, że może się poruszać. Żeby zdjąć zbroję, musimy kliknąć nożyczkami i widzicie postęp dokonany rach ciach, rach ciach. Dzięki temu mamy zebraną zbroję. Ja zrobię sobie jeszcze jedną taką zbroję, żebyśmy mieli dwie. I co my możemy teraz z nią zrobić? Słuchajcie, zebrałem kwiatki, żeby zrobić barwnik. Pach, mamy barwnik i dzięki temu odkryły się tutaj receptury. Natomiast my możemy sobie pofarbować nasze zbroje. Zobaczcie, barwiona wilcza zbroja będzie żółta i będzie niebieska. W ten sposób, tak jest. Czyli poza tym, że mogą wyglądać jak pancerniki, to możemy także zrobić im zbroję w naszym wybranym kolorze. I zobaczcie, mają wtedy na łapkach kolor, mają na głowie kolor, no i tutaj całe ciało także pokolorowane właśnie w taki sposób. Właśnie w taki sposób. No nie wiem jak wy, ale ja uważam, że to wygląda naprawdę, naprawdę świetnie. I te zbroje łącznie z kolorem prezentują się niesamowicie. Naprawdę niesamowicie. Niesamowicie. Można je naprawić za pomocą tarczek, czyli jak mamy zwykłe tarczki, to też podejdziemy, klikamy prawym przyciskiem myszy. No ona teraz nie jest popsuta, ale e, One się dosyć szybko psują, znaczy szybko, może jeszcze tak właśnie, zróbmy sobie, zróbmy sobie jeszcze jedną zbroję i zobaczcie, mam tutaj wypisane, nie, muszę sobie włączyć. Ona ma em, wytrwałości sześćdziesiąt cztery i w miarę jak się psuje, to ma właśnie takie coraz większe pęknięcia na sobie. Ja nie będę bił moich wilczków, ale gdyby walczyli z mobami, no to mogą te zbroje się popsuć i tarczkami możemy je naprawić. Co do wilczków, no to oczywiście nie będę dzisiaj opowiadał, jakie są rodzaje, ile są rodzaje, ile jest rodzajów. Musicie sobie to sami odszukać. W każdym bądź razie teraz ten wilczek, który był do tej pory, nazywany jest bladym wilczkiem i on jest najbardziej, nie, przepraszam, on nie jest najbardziej popularny. Chyba ten, którego my mamy, to jest najbardziej popularny właśnie. Albo, albo ten nasz blady stary, którego można znaleźć w lesie. Ale generalnie wilczki można znaleźć w śnieżnej tajdze, tego najbardziej poszukiwanego, w górzystych gajach, w lasie, w starodrzewie sosny, w starodrzewie świerku, w dżungli, w sawanie i w, na zalesionych badlandach, czyli tych badlandach, które na, góry, na górze mają ziemię taką twardą i drzewa. Tam jest dużo, dużo wilków, także warto, warto ich szukać. No i teraz tutaj zobaczmy, czy obroże wyglądają. Tutaj zobaczcie, na dole jest, na górze jest jaśniejsza, u góry ciemniejsza, mają taki inny odcień, mają inny odcień. No i fajnie, mamy nowych przyjaciół, słuchajcie, mamy nowych przyjaciół. Zobaczcie, jak będziemy się ładnie razem prezentować. Kolorowe zbroje, inny odcień wilka, coś nowego, pancerniki, coś nowego i można naprawdę fajnie tutaj sobie znaleźć nowych towarzyszy. Słuchajcie, nie będę przedłużał sztucznie, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że byliście ze mną. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, żeby subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście komentować, odzywać się, bo tak jak widzieliście, za aktywność można trafić do księgi na moim świecie. Zapraszam też oczywiście na Discord, bo tam sobie dyskutujemy o kolejnych odcinkach, co kręcić, co robić i jak to ma wyglądać. Także korzystam z waszych podpowiedzi. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia. Cześć! A te nowe wilczki naprawdę mi się podobają. W zbrojach wyglądają genialnie, genialnie.